Dzień dobry. Wideo zrobione, ale strasznie pada. Jeszcze nigdy nie miałem tyle problemów z uploadem filmu na YouTube'a, co dzisiaj, czyli co wczoraj. Dla ciebie wczoraj, dla mnie dzisiaj. Po raz kolejny, już po raz trzeci wrzucam ten sam film. Trzymaj kciuki, chociaż jak to oglądasz, to pewnie już... Tak więc miałem dzisiaj okropny dzień. Wstałem z rana i ledwo się zebrałem do montowania wideo. Zamiast montować jak zwykle 40-50 minut, montowałem 2,5 godziny, bo co chwilę miałem problem techniczny. Tym samym nie pobiegałem z rana. Potem w pracy też było tak sobie, nic nie nagrywałem. Wróciłem do domu, miałem parę spięć w rodzinie z własnego powodu. Bransoletka antynarzekająca zmieniła swoją rękę kilka razy. Pomyślałem, że zabiorę rodzinę na jedzenie, więc pojechaliśmy na sushi i zaczął humor się poprawić. Nie miałem sobie oczywiście kamery. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o moim sposobie na walczenie z takimi kryzysami, więc u mnie działa to w ten sposób, że muszę się najeść, muszę zagryźć, do tego dobra kawa i nie wiem jak ty, ale ja bardzo lubię oglądać Mietczyńskiego, który ma kanał, między innymi Masochista, i to mi poprawia humor. I właśnie teraz będę przechodzić przez taką kurację, więc trzymaj kciuki, aby jutro był lepszy odcinek. 14 minut później od razu lepiej. Wbijam sobie w głowę, żeby za każdym razem, gdy czuję, że tracę humor, to iść dobrze zjeść, zagryźć dwoma ciastkami, wypić kubek kawy i obejrzeć odcinek Mieczyńskiego. Działa całkiem zacnie.
I to na tyle dzisiaj. Jutro będzie lepiej. Ogólnie to obżarłem się jak świnia i trochę poprawiłem swój humor. Po tym jak rozłączyliśmy się ostatnim razem, udało mi się napisać artykuł na 3poziomy.pl. Jestem w trakcie pisania artykułu na chmurowisko.pl i udało mi się zarezerwować bilety i hotele w Chorwacji. Prawie. Jutro opowiem o swoim najbliższym miesiącu, bo bardzo mało go spędzę w Warszawie. I mam jeszcze parę zagadek, których sam nie wiem jak rozwiązać, więc mam nadzieję, że mi pomożesz. Szczególnie jeżeli byłeś kiedyś w Chorwacji, to będzie mi dużo łatwiej. Gdy mam doła, to muszę coś zjeść, zjeść ciastko, zjeść drugie ciastko, wypić kawę i obejrzeć Miecia. Natomiast mam pytanie do ciebie. Może ty znasz jakiś magiczny sposób, tylko bez alkoholu i bez innych dziwnych używek, które poprawiają humor, gdy masz zły humor. Bardzo mi, bardzo mi pomożesz. Idę spać. Wstanę z rana, zrobię film bardzo szybko, potem zrobię długi bieg, zjem, wypiję kawę, popracuję i od razu dzień będzie lepszy. To jest dobry pomysł. Tym samym ty będziesz mieć lepsze wideo i jeszcze lepszy materiał, więc dziękuję ci za wyrozumiałość i dziękuję ci za wszelakie wsparcie. No i do zobaczenia jutro.